Zmiana to zmniejszenie lub zwiększenie poczucia niedostatku. Jak to jest zrobione? Ano podobnie jak skup złomu. Człowiek jest jak surowiec wtórny, który w zależności od tego, w czyje wpadnie ręce, taki będzie jego los. Wielu z nas w wyniku obróbki stało się deską sedesową, na której, aby wydać owoc swojej konsumpcji, siadają niemyte dupy. Jak, nie zagłębiając się zbytnio w analizy, odciąć nici, na końcu których wiją się glizdy i nic więcej? I co później z glizdami? Przerobić na kiełbasę? Ja postanowiłam po prostu ciapnąć nożyczkami i powiedzieć: glizdy, daję wam wolność, cieszcie się. Nożyczki wypożyczam za opłatą.